1337 to kolejny odcinek na moim... Vojan 1, Vojan Hoduje. Z tej strony Vojan Hoduje. To kolejny odcinek na moim kanale. A dzisiaj... Nie, nie to. Nie to. A dzisiaj sobie pogadamy o moich roślinkach. Jak sadzić, jak o nie dbać i w ogóle. Na sam początek idą cytrynki. Jak trzeba dbać, jak są takiej wielkości jak moje. Zobaczcie, jakie moje są wielkości, tak od boku. O. Jak dbać o nie? Może. Jak są takiego wzrostu, widzicie, to moje porównanie, moja ręka, a te rośliny. Tak więc jak są takiego wzrostu, co robić? Na razie podlewać po prostu i ściągać palcami, jak są jeszcze takie w miarę już nie młode, jak nie są takie bardzo młode listki, to po prostu ściągać z nich kurz, jak są już takie większe, po prostu. I na razie tyle z cytryn. Potem kolejny grapefruit. O niego już trzeba bardziej dbać, bo jest to roślina większa. Trzeba też podlewać, trzeba też ściągać kurz, ale trzeba też bardzo uważnie patrzeć na nowe listki, bo czasami mogą nawet paść te listki. Także tyle z grejpfruta. Potem mamy granata, o którego dużo nie wiem. Chciałam pokazać wam mango, ale wiem, że mango już nie istnieje na moim kanale. A bowiem jest zepsute. No. Dobra, tak więc granat. Co robimy z granatem? Co robimy? Ściągamy listki i trzeba bardzo o niego dbać, w sensie ściągać listki mu, znaczy kurz z listek. Trzeba podlewać go, trzeba na niego patrzeć, czy się coś z nim nie dzieje. Bo mój na przykład ostatnio zesrał się. No spadł mu liść po prostu. Tu nie wiem z jakiej przyczyny, po prostu sobie spadł. Tak o. I to by było na tyle w tym odcinku, bo o tym jeszcze za bardzo nie wiem, o kiwi, o mandarynce też nie wiem, pomarańcze też nie wiem, jak się zachowują na razie. To więc to by było na tyle w tym odcinku. No i jeszcze chciałam wam coś pokazać, co zrobił mi DżineQ PL z plastiku, dokładnie z długopisu 3D. Taką fajną kosę z CS-a.